Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na piąty dzień sierpnia. Kościół proponuje na fragment Ewangelii Mateusza, rozdział 14, wersety od 22 do 36. Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już o wiele stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie, podszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: prawdziwie jesteś Synem Bożym. Gdy się przeprawili, przyszli do ziemi Genezaret. Ludzie miejscowi, poznawszy go, posłali po całej tamtejszej okolicy i znieśli do niego wszystkich chorych, prosząc, żeby ci przynajmniej frędzli jego płaszcza mogli się dotknąć, a wszyscy, którzy się go dotknęli, zostali uzdrowieni. Moi drodzy, jesteśmy świadkami w dzisiejszej Ewangelii bardzo ciekawej sceny. Chodzi mi tutaj właśnie głównie o to chodzenie Jezusa po jeziorze i tej sceny z Piotrem, kiedy to Piotr na swoją prośbę, a potem polecenie Pana szedł po jeziorze w kierunku Jezusa, lecz no właśnie, przyszedł taki moment, że uląkł się silnego wiatru i zaczął tonąć. I w tej sytuacji swojego problemu, jednego pewnie z takich poważniejszych, no bo zaczyna tonąć w jeziorze, nie kombinuje po swojemu, jak się uratować, jakim stylem popłynąć, żeby poradzić sobie w wodzie wzburzonej sztormem. Po prostu woła: Panie, ratuj.
Jest to dla nas, moi drodzy, bardzo dobra wskazówka i zachęta do tego, byśmy bardziej ufali Jezusowi niż własnym siłom, byśmy doświadczając trudności w naszym życiu nie kombinowali po swojemu, lecz starali się właśnie zaufać Jemu i pozwolić, by to On był tym, który będzie ratował nas z naszych opresji, z naszych problemów. On jest w stanie uratować nas z grzechu, On jest w stanie rozwiązać największe nasze trudności i problemy. On jest w stanie naprawdę poradzić sobie ze wszystkim, co jest dla nas czymś trudnym, a nawet przerastającym nasze siły. Chciejmy ufać Jezusowi, chciejmy właśnie zawsze być przy Nim, by to On był tym, który będzie naszym ratunkiem, żeby On był tym, na którego będziemy mogli liczyć, któremu powierzymy siebie i swoje sprawy. Jeśli zaufamy Mu i zapragniemy, by On był zawsze blisko nas i zawsze był i nigdy nas nie opuszczał, On rzeczywiście będzie. Pozwólmy Mu na to. Pozwólmy, by On rzeczywiście objawił swoją wszechmoc, objawił swoją miłość, objawił swoje miłosierdzie w sytuacjach, które dla nas są sytuacjami przerastającymi nas, czy najzwyczajniej trudnymi. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii i za to, że zachęcasz nas dzisiaj na przykładzie świętego Piotra, abyśmy nie kombinowali po swojemu, lecz wołali do Ciebie o ratunek. Tak chcemy, Panie, czynić. Wielokrotnie doświadczamy tego, że nasze wysiłki nic nie dają, że nie radzimy sobie z naszymi problemami i naszymi słabościami, ale z Twoją łaską i z Twoją pomocą możemy wszystko. Proszę Cię, Panie, abyśmy zawsze pamiętali o tym. Pomóż nam całkowicie Tobie zaufać. Pomóż nam otworzyć serca na Twoją obecność, bliską i zawsze skuteczną. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.